Witam w prezentacji 30. numeru kultowych ciężarówek z epoki PRL-u od Deagostini. W tym numerze Ził 157 D-470. 30. modelem w kolekcji jest Ził 157 D-470. Model jest cały w kolorze pomarańczowym. Posiada zabudowę z silnikiem, a z przodu posiada pług wirnikowy. Z przodu ma błotniki, trójkątną przednią część, podwójną maskę, z boku ma tablicę, z przodu ma atrapę chłodnicy, mechanizm podnoszenia pługa, element służący do wyrzucania śniegu, pod drzwiami ma stopień, drzwi otwierane do przodu, w przedniej części zabudowy po dwóch stronach ma zbiorniki z paliwem, pomiędzy zabudową a kabiną ma koło zapasowe, dwie pokrywy, wlot powietrza po środku, z tyłu ma jedną dużą pokrywę, wylot rury wydechowej, po bokach ma namalowane paski, pod zabudową ma tablicę i schodki. Po drugiej stronie, tak samo jak po tamtej, ma dwie pokrywy i wlot powietrza. Nad kabiną ma trzy reflektory, szybę łamaną w połowie, z wycieraczkami montowanymi od góry, lusterka małe, okrągłe na długich prętach. Przednia część pługu się obraca. W bocznej części ma osobne wały napędowe do tylnych mostów.
do pługu i do przedniego mostu napędowego. Mamy na stopniu kierowcy mamy wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy przedniego zawieszenia, zbiorniki z paliwem, tylne mosty, ramę, z przodu koła pojedyncze, z tyłu pojedyncze na dwóch osiach. Numer 30. W tym numerze Ził 157 D-470. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z jego informacjami. Ził 157 D-470 Śnieżny potwór. Padający od kilku dni śnieg przykrył wszystko warstwą niemal metrowej grubości. Na łagodnym zboczu gdzieś w Górach Sowich stał przedwojenny murowany dom. Jeden z tych, które do dzisiaj określa się mianem poniemieckich bez wnikania w kwestię narodowości ich dawnych właścicieli. Po II wojnie światowej w budynku zamieszkała rodzina spod Warszawy, zagnana w te strony przez wichry wojny. Jej macierzysta wieś została zrównana ziemią na skutek nalotu niemieckiego lotnictwa. Kiedy skończyła się wojna, małżeństwo, które mieszkało kątem u sąsiadów, dowiedziało się, że na zachodzie, na tak zwanych ziemiach odzyskanych, można dostać gospodarstwo rolne. Para nie wahała się nawet przed chwilę. Na Mazowszu niewiele ją już trzymało, rodzina i znajomi przepadli. Bohaterowie tej historii, podobnie jak tysiące innych ludzi, wzięli udział w powojennym eksodusie, wyruszyli na ziemię, które znalazły się w granicach Polski na mocy międzynarodowych traktatów. Starali się nie wierzyć powszechnie krążącym plotkom, jakoby Dolny Śląsk miał niebawem wrócić do Niemiec. Po długich staraniach otrzymali przydział na duże gospodarstwo przycupnięte na łagodnym zboczu góry. Bezleśny stok otwierał się na dolinę, w której rozpościerało się miasteczko z kilkoma sporymi zakładami przemysłowymi. Mamy zdjęcie pługu wirnikowego D470, który został opracowany na północy Związku Radzieckiego w okolicach Archangielska i tam też go produkowano. Ostre zimy sprawiły, że producenci dysponowali poligonem doświadczalnym dosłownie za progiem fabryki. Maszynę zbudowano na podwoziu Ziła 157, napędzał ją sześciocylindrowy silnik wysokoprężny. Urządzenie mogło zbierać warstwę śniegu o wysokości do 1,3 metra z prędkością około 600 ton na godzinę. Poruszało się z prędkością od pół kilometra na godzinę do 5 km na godzinę. Mamy zdjęcie Ziła 157 w wersji ciągnika siodłowego, który należał do najmocniejszych pojazdów tego rodzaju.
Do niektórych odmian można było dołączyć odpowiednio przystosowaną naczepę. Zdjęcie wykonane w Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej w Warszawie przedstawia ZIŁa 157 z naczepą do transportu rakiety S-75. Mamy zdjęcie i informację, że radzieckie ciężarówki ZIS i ZIŁ były wbrew pozorom produkowane w tej samej fabryce. Wcześniejsza nazwa ZIS oznaczała zakłady imienia Stalina. Po śmierci dyktatora i październikowej odwilży z 1956 roku nazwę fabryki zmieniono na Zakłady imienia Lichaczowa od nazwiska Iwana Lichaczowa, polityka i pierwszego dyrektora fabryki. Mamy zdjęcie i informację, że ZiŁ 157 jako pierwszy seryjnie produkowany samochód na świecie został wyposażony w centralny system pompowania kół sterowany z miejsca kierowcy. To rozwiązanie znacząco ułatwiało jazdę w terenie. Kiedy samochód jechał po nieutwardzonej drodze, kierowca spuszczał powietrze z kół, a podczas jazdy po utwardzonej nawierzchni pompował koła. Zdjęcie zostało wykonane w Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej w Warszawie. Mamy zdjęcie i informację, że aby zamontować potężny pług, konstruktorzy zmodyfikowali przednią część ramy. Została ona wydłużona i przystosowana do nowych funkcji. Miejsce wyciągarki zajął wydajny pług wirnikowy napędzany silnikiem umieszczonym na plecach ZiŁa 157. Zdjęcie zostało wykonane w Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej w Warszawie. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak instalacja elektryczna, silnik, pług, wirnik, rama nośna, koło zapasowe, zbiorniki paliwa, napęd, koła. Mamy zdjęcie i informację, że kiedy wojsko zaczęło wyprzedawać swoje zapasy, wiele osób skuszonych niską ceną kupowało zdemobilizowane ciężarówki. Utrzymanie pojazdów pochłaniało jednak spore sumy, a auta wymagały stałego serwisu oraz odpowiednich warunków garażowania. Nie każdy był w stanie spełnić te wymagania, dlatego wiele wojskowych ciężarówek, tak jak ZiŁ 157 widoczny na zdjęciu, długie lata stało pod chmurką, niekonserwowany pojazd szybko zamienił się w złom. Mamy zdjęcie i informację, że ciężarówkami typu ZiŁ 157 mógł jeździć wyłącznie doświadczony i nieustraszony kierowca. Samochód nie miał wspomagania kierownicy, a wyposażenie kabiny było iście spartańskie. Na szczęście konstruktorzy zadbali o wydajne ogrzewanie, bo wiedzieli, że wóz będzie eksploatowany podczas ostrych zim. Mamy zdjęcie i informację, że podczas mroźnych zim pługi D470 oddały nieocenione usługi przy odśnieżaniu pasów startowych. Okazały się też niezbędne do udrażniania dróg w całej Polsce. Do naszego kraju trafiło 85 takich pojazdów, kilkanaście wciąż można spotkać na polskich drogach, są wysyłane do akcji, gdy zawodzą wszystkie inne pojazdy służące do utrzymania dróg. Na zdjęciu wykonanym w grudniu 1969 roku Pług oczyszcza ze śniegu drogę pomiędzy Rynem a Wilkasami. Mamy zdjęcie defilady wojskowej zorganizowanej w stolicy w 1964 roku z okazji Święta Państwowego przypadającego 22 lipca. W wyposażeniu Ludowego Wojska Polskiego znajdowało się wiele odmian ZIŁa 157. Na zdjęciu widać ciągnik siodłowy z wyrzutnią rakiet Ziemia-Powietrze S-75. Pługi śnieżne D470 pracujące obecnie na polskich drogach w wielu przypadkach mają silniki wymienione na jednostki krajowej produkcji SW680, znane choćby z Jelcza i Autosana. Dzięki temu są bardziej ekonomiczne w eksploatacji. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Star 29 Osino Bus z roku 1973. Osoby posiadające prenumeratę z 15 przesyłką zawierającą 29 i 30 numer otrzymały Scanię LBT 141. Dodatkowo otrzymały drugi segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.